Hej.
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
Tu Sarlisz. Trochę mnie nie było, ale to nieważne. W dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o dramie influencerki versus streamerki. Więc zapraszam. Jeżeli wiesz, kim jest Liza i Navcia, ten punkt możesz pominąć, a ja teraz szybko wytłumaczę. Navcia, czyli streamerka mająca 200 tysięcy obserwacji, streamuje gry oraz komentuje nagrania z internetu. Znana jest z używania dosadnego języka. Liza, czyli influencerka wybita przez Frania oraz przez nagrywanie filmów z Fagatą. Dobra, to jak już przedstawiliśmy sobie na szybko postacie, to przejdźmy do omawiania dramy. Wszystko zaczęło się na początku tego roku, kiedy Navcia podczas swojej transmisji na żywo gadał z Graniem, gdzie Navcia zapytała Frania o nią w prześmiewczy sposób. Lizie się to nie spodobało i postanowiła, że się Navci odgryzie. I potem panie zaczęły warczeć. Na przykład na Twitterze. BTW. Zapraszam na mojego @sarlisz. Jednak emocje konfliktu urosły na Cage'u Fame'u, gdzie Navcia nazwała Lizę k***ą. Potem Navcia straciła w oczach widzów, co widać po komentarzach. Na szczęście udało jej się odgryźć tym filmem, gdzie merytorycznie odpowiedziała. Dobra. To teraz przejdźmy do ostatniego punktu. No to tak. Uważam, że Liza się po prostu niepotrzebnie doczepiła Navci i że bez sensu było to spięcie. Moja ocena dramy to 6 na 10. No to już koniec tego filmu. Możecie zostawić suba i lajka oraz wybić na mojego Twittera. Dobra. To tyle. Pa.